Wydanie specjalne in brief. Powódź w Polsce. Powódź w Europie. Powódź na południu i zachodzie Polski. Skrajnie dramatycznie jest na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie. Przerwana została tama w Stroniu Śląskim. Odcięte od świata są Stronie Śląskie i Lądek Zdrój. Potężna woda zalała ulicę Kłodzka. Bardzo podobne sceny jak w czasie powodzi tysiąclecia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Premier Tusk zlecił przygotowanie rozporządzenia o wprowadzeniu stanu klęski żywiołowej. Stan klęski żywiołowej ma objąć tereny dotknięte powodzią. Trwają w tej sprawie konsultacje z wojewodami. Szef rządu zlecił ministrowi finansów przygotowanie pieniędzy na doraźną pomoc. Ma być przeznaczona na usuwanie skutków powodzi. Właściwy minister ma wystąpić też o pomoc z Unii Europejskiej. Bardzo szybko zalewana była Jelenia Góra. Poziom wody na rzece Bóbr sięgnął pięciuset trzydziestu czterech centymetrów, bijąc rekord z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Zbiornik na Jeziorze Pilchowickim na rzece Bóbr jest już przepełniony. Ewakuacja szpitala w Nysie. Szpital odcięła woda. Pacjenci na pontonach musieli opuścić budynek. Pogotowie przeciwpowodziowe w Krakowie. Prezydent miasta ogłosił pogotowie przeciwpowodziowe. Prognozowany jest wzrost poziomu Wisły do czterystu centymetrów. Stan alarmowy to pięćset dwadzieścia centymetrów. Woda zalała bulwary wiślane. Nowoczesny, ogromny zbiornik Racibórz Dolny ma uratować kilka miast. Chodzi o Kędzierzyn-Koźle, Krapkowice, Opole i Wrocław. Planowane jest wypełnienie go stu sześćdziesięcioma sześcioma milionami metrów sześciennych wody. Całkowita pojemność tego zbiornika to sto osiemdziesiąt pięć milionów metrów sześciennych wody. Celem jest, żeby to, co spłynie z Kotliny Kłodzkiej, nie spotkało się z falą powodziową z Odry. Uwaga! Na zalanym terenie pij tylko wodę butelkowaną. Aktualne informacje dotyczące studni i przydatności wody kranowej do picia mają lokalne stacje Sanepid. Władze Czech ostrzegają przed powodzią stulecia. W całym kraju jest około osiemdziesiąt miejsc, w których przekroczony jest najwyższy stan alarmowy. Na niektórych rzekach sytuacja jest określona jako stopień ekstremalnej powodzi. W Dolnej Austrii stan klęski żywiołowej ogłoszono w dwudziestu trzech gminach. Rząd w Wiedniu sugeruje, żeby przygotować się na długotrwałą walkę z żywiołem. W niektórych regionach trzeba spodziewać się nawet stuletniej wody. Z kolei w górach w Austrii ekstremalne warunki i nagłe śnieżyce doprowadziły do zamknięcia wielu dróg. Słowacja też nie jest bezpieczna. Władze ostrzegły, że jeśli powódź zagrozi stolicy kraju, Bratysławie, zalane zostaną wybrane obszary, żeby uchronić miasto. W całej Słowacji najwyższe stany alarmowe są w prawie pięćdziesięciu miejscach na trzydziestu rzekach. Powodziowa sytuacja w Niemczech jest także trudna. Według meteorologów do wtorku na wschodzie i południowym wschodzie kraju pojawi się druga fala ciągłego deszczu. Poziom rzek w Saksonii i Bawarii może się wyraźnie podnieść. Istnieje możliwość powstania osuwisk spowodowanych tak wysokim poziomem wód oraz rozlewaniem się rzek i zbiorników, podał Państwowy Instytut Geologiczny. To było wydanie specjalne In Brief. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara.